Najgorsza kara wszechczasów.
Nie do wiary, że krewnicka kazała nam sprzątać ten zakurzony, stary, wstrętny strych. Dzięki bardzo, Howleen.
Ile jeszcze razy będę musiała was za to przepraszać?
Ja ci powiem, kiedy będzie dość.
Hej, nie jest aż tak źle. Tu jest nawet dość fajnie.
Pełno interesujących rupieci.
<laughs> One są gotowe ci odpuścić. Nie kumam, dlaczego masz takie parcie, żeby być popularną?
No bo ty już jesteś popularna, Clawdeen. Och, ty nic nie rozumiesz. Nie kumam, dlaczego masz takie parcie, żeby być popularną. Kiedyś ja będę rządzić w tej szkole, a one będą żałować. Wow!
Witaj, znalazco.
Że co, kto?
Ty mnie znalazłaś. Jak mogę ci służyć?
Poczekaj, ty jesteś dżinem?
Zgadza się. Nazywam się Gigi, jestem tu, aby służyć znalazcy.
To znaczy, że spełniasz życzenia.
Znalazca ma prawo do 13 życzeń i może życzyć sobie dosłownie wszystkiego.
Dosłownie wszystkiego, czego zechcę?
Niesamowite!
Ekstra! Powiedz życzenie, Howleen.
Ojej, okej. To bardzo stresujące.
Pomyśl o czymś, czego naprawdę chcesz.
Naprawdę chcę, żeby nasza kara się już skończyła.
Niech się stanie.
Doskonale. Zaćmienie już za 3 dni. Gdy księżyc zakryje słońce, wtedy zaczną rządzić cienie. <laughs>